Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze Skibidi Toilet Tower Defense. Halloween trwa w najlepsze, dosłownie event Halloween dalej jest z nami, no i oczywiście będzie bardzo długo. I słuchajcie, co ciekawe, o tym może nie każdy wie, ale właśnie pan tutaj Merezik <laughs> elegancko wam zdradzi, o co chodzi. Słuchajcie, będzie drugi part tego eventu, to wcale nie jest koniec. Ten event Halloween będzie miał jeszcze swój drugi part, więc naprawdę tak, to się stanie. Jest to oficjalna informacja na Discordzie, więc słuchajcie, nie dość, że epizod 67 będzie, to jeszcze będzie part drugi eventu Halloween. Nie wiem, co oni tam przygotują, ale na pewno coś fajnego. Jestem ciekaw, czy znerfią w ogóle tą mapę, bo generalnie chciałem dla was zrobić jakąś taką taktykę na tą mapę, na Pumpkin Path, bez Spider TV-ka i najlepszego mityka, którego już nie mam, bo oddałem, bo to tylko było na pożyczenie. Udało mi się tylko dlatego przejść tą mapę. Testowałem upgrade Tytanem Cameramanem, Spider TV-kiem, Camera Repair Drone, Scientist plus Pumpkin Farmer. I właśnie dzisiaj zajmiemy się Scientist Cameramanem i Pumpkin Farmerem, ale dlaczego mówię o tej mapie? Bo cały czas staram się zrobić dla was jakiś taki poradnik, żebyście mogli przejść sobie tą mapę, tylko naprawdę jest to mega trudne i nawet wydaje mi się, że jest to niemożliwe. W ogóle AFK Farma fajnie wygląda, tego jeszcze nie widziałem. Czy tutaj coś w ogóle mamy? Patrzcie, normalnie tutaj groby odkryte, patrzcie, szkielety w kostki grają, <laughs> siemano, jak tutaj fajnie mają. Dobra widzowie, lecimy dalej. Oczywiście fajnie ta mapka wygląda, ale czas zająć się tematem odcinka. Zostawcie łapę w górę, zostawcie suba z dzwonem i widzowie wbijajcie w apkę Skinape, tam możecie sobie wygrać robuxy, znaczy wygrać, no musicie pograć troszkę w gry i zarobione monety, które macie w tej apce, dostaniecie, będziecie mogli je wymienić na właśnie robuxy. Żeby dostać 100 monet na start, widzowie, wpiszcie kod promo MEREZ, w lewym górnym rogu macie swój profil, po prostu podajecie nazwę po małpie, swoją nazwę w Robloxie, tak jak ja tutaj mam, czyli małpa Merezek, podajecie to, apkę macie na Google Playu, Skinape, macie w opisie też link i generalnie to tylko wpisujecie kod promo MEREZ i już gracie, także polecam, bo wtedy można sobie takie skrzyneczki tutaj, widzowie, ogarnąć za robuxy, nie? Na przykład patrzcie, 1500 cukierków, 600 robux kupujecie sobie, ja sobie mogę kupić bez problemu yellow. Także polecam. Jeżeli chodzi o halloweenowe misje, to mam 3 na 6, 2 na 7, 4 na 12, to jest najcięższe, tu będzie najwięcej do roboty, rozwalanie tych toiletów. Open 10 Scary Crate, 2 na 4 i tutaj mamy jeszcze 5 na 5, czyli już Beat Wave 50, czyli ostatnią misję na pokonanie 50 wave'a zrobiłem, bo udało mi się przejść tą mapę, więc naprawdę jestem farciarzem. I to tylko dzięki temu mitykowi. A dzisiaj testujemy, jak będzie dobry Scientist Cameraman względem Pumpkin Farmera. Który jest lepszy, co lepiej używać, zobaczymy. Generalnie weźmiemy sobie Spider TV-ka po to, żeby on sobie tutaj rozwalał postacie i zagramy sobie, myślę, nawet na, słuchajcie, Toilet HQ. Chcę zagrać na normalnej mapie, żeby sprawdzić przy okazji, czy dostaniemy cukierki na zwykłej mapie i coiny, bo z tym były, no było to mega zbugowane. Zagramy na hardzie oczywiście i słuchajcie, tutaj jest bardzo ciekawa sprawa, ponieważ ten Scientist Cameraman można go mieć 4, nie? Czterech takich scientistów, a słuchajcie, Pumpkin Farmerów można mieć 5 i ja tego nie wiedziałem, dopóki mi nie napisaliście w komentarzu, że Merez, czemu ty nie używasz piątego, halo? Jak grałem, wiecie, tą mapkę i przechodziłem, no i przeszedłem Pumpkin Path, więc dajmy tutaj oczywiście farmera. No i słuchajcie, farmer kontra Scientist Cameraman. Ja sobie tutaj spróbuję porównać ich statystyki na każdym poziomie, więc chciałbym zrobić coś takiego, że tutaj przepuszczamy na razie te skibidi, to nie ma tam większego znaczenia. No i słuchajcie, patrzcie, na początku z takiego Pumpkin Farmera. Dobra widzowie, mała przerwa była, jedziemy dalej, słuchajcie, od nowa, ponieważ przegrałem mapkę, bo musiałem gdzieś lecieć. I teraz tak, słuchajcie, na początek może postawimy tego scientistę, tylko po to, żeby on dał nam kaskę szybko, wiecie, żeby to jakoś fajnie się tutaj zrobiło. Musimy czym prędzej postawić Spider TV-ka, ale jak dobrze wiemy, na hardzie można sobie przepuścić te small toilet i to nie ma większego znaczenia. Co będzie moim tutaj celem? Przetestowanie, ile na każdym poziomie scientist ma, wiecie, jakby tutaj farmy, nie? Na przykład damy na początek po jednym i mamy tego Pumpkin Farmera. On na początku ma 100 income, czyli ma stówkę, daje nam stówkę co rundę. Ten Scientist Cameraman daje nam 50 co rundę, więc na razie no, wypada gorzej. Poza tym, widzowie, to jest ciekawe właśnie, bo tutaj patrzcie, za 300 mamy plus 50, a tutaj za 250 mamy plus 50. Także jak widać, Pumpkin Farmer jest po prostu o wiele tańszy, no, w utrzymaniu. Dobra widzowie, postawiłem Spider TV-ka i ogólnie to ma wyglądać tak, że ulepszamy po kolei, sprawdzamy, ile na każdym poziomie ma każdy z scientistów. Będę ich nazywał scientistami, ale oczywiście tutaj mamy Pumpkin Farmera, no i mamy naszego Scientist Cameramana. Dobra, ulepszmy tego, no i mamy 150 na drugim poziomie. Na drugim poziomie Scientist Cameramana będziemy mieli dopiero stówkę, no ale słuchajcie, tutaj już dostaniemy plus 100, czyli za 600, a tutaj za 550, czyli będziemy mieli równo, będziemy mieli po 200, tylko że no tutaj ten kosztował nas 250, ten 300, plus tu 600, no zaraz sobie to policzymy, oczywiście przy okazji Spider TV-ka ulepszamy, żeby on sobie rozbijał te Skibidi Toilet. Po prostu chcę ulepszać tego Spider TV-ka, zobaczyć w ogóle, jak szybko, widzowie, mając 5 Pumpkin Farmerów i 4 Scientist Cameramenów, jak szybko będziemy w stanie ulepszyć takiego Spider TV-ka, ponieważ jak dobrze wiecie, możemy mieć, albo jeszcze nie wiecie, możemy mieć Pumpkin Farmera razy 5, a do tego jeszcze razy 4 Scientist Cameramana, co nam daje już 9 slotów zabranych, ale no wiecie, jak ulepszacie sobie postać dopiero co, no to opłaca się taką akcję zrobić, wiadomo. Dobra, dajmy za 600 na Scientist Cameramana teraz, ten Spider TV tu nam nabije. Okej. Mamy to, mamy 200. No i słuchajcie, wydaliśmy 900 dolarków na to, żeby ulepszyć go na trzeci poziom. Żeby ulepszyć Pumpkin Farmera na właśnie trzeci poziom, wydaliśmy, słuchajcie, 750, tak? Bo tam 250 i 500, czyli wydaliśmy 150 mniej, a i tak ma więcej tutaj przychodów, nie? Więc naprawdę wygląda to dobrze. Także widzicie, po prostu już teraz nawet możemy po prostu założyć, już nie będę nawet dokładnie sprawdzał, możemy już teraz założyć, patrzcie, ulepszamy na czwarty. W ogóle dla mnie Pumpkin Farmer nawet fajniej wygląda. Naprawdę ma takie fajne tutaj, no fajnie to wygląda, jakoś się tu zmienia, wiecie, jest na takim jakby ala grządkach, jakiś cmentarzu, nie wiem nawet jak to nazwać. No w każdym razie fajnie to wygląda.
Jak ten Pumpkin Farmer tak skacze, jest ich więcej, a Scientist Cameraman no nie ma zbytnich tutaj jakichś zmian, jeżeli chodzi o to, jak go ulepszamy, więc tutaj troszkę to słabiej wygląda. No ale jak widzicie, Pumpkin Farmer za tysiaka, teraz za 1500 i już będziemy mieli 500 co rundę. To jest bardzo mały wydatek, bo jak widzicie, mamy tutaj 250 na czwartym poziomie. Tutaj co prawda na czwartym poziomie będziemy mieli już 300, nie 250, więc tutaj Scientist wygrywa, ale nie wygrywa tak do końca, ponieważ patrzcie to, w tym momencie za 1500 robimy za 500 tutaj kaski takiego Pumpkin Farmera, będzie nam dawał 500 co rundę. Bardzo szybko można go wyfarmić na niego, na te jego upgrade'y, co sprawia, że bardzo szybko możemy mieć tak naprawdę bardzo dobrą farmę, no i nie trzeba tak długo czekać i się męczyć, taka prawda. Więc tutaj Pumpkin Farmer wygrywa, jeżeli chodzi o to ulepszanie. Bardzo szybko można go ulepszyć, mieć to z głowy. A Scientist Cameraman, z tego co wiem, będzie miał chyba 6 poziomów, tak? Chyba będzie miał 6. Bo ten ma 5, więc mniej, więc szybciej się ulepsza. Dostajecie pół tysiąca, nie 1000, bo tu można w Scientist Cameramanie dostać nawet 1000, co nie? Jak dobrze wiemy. Więc tutaj no niby więcej, no ale wiecie, to nie ma co mówić. Bo tak naprawdę, no gdybym miał powiedzieć, no najlepiej nawet można grać oba, jakby <laughs> jednego scientista i drugiego. Znaczy do Pumpkin Farmera, nie mogę mówić scientista, bo to Pumpkin Farmer, no to nie mylmy tutaj, no, że tak powiem, nazw, bo też będzie tak średnio. Dobra, ty Spider, Bigo, co ty go zostawiasz, gościu, halo. Dobra, dajmy na maksa, widzowie, i teraz 500 dostajemy, patrzcie, jak to fajnie wygląda. On siedzi na takiej dyni, no mega uroczo to wygląda. Chłopy tu leżą, w ogóle ten leży. Leży jak po studzie normalnie by dostał, nie? Fajnie to wygląda. No i możemy oczywiście kolejnych Pumpkin Farmerów dodać. To nie jest, że wiecie, że to koniec. Pumpkin Farmer, widzowie, wjeżdża. Kolejny Pumpkin Farmer. Czekajcie, go sobie zrobię tutaj na początku, tylko na razie jakoś tak brakuje miejsca. Dobra, to dajmy, wiecie co? Dajmy kolejnego tutaj. Po prostu jeszcze jednego dajmy gdzieś tutaj. I jeszcze jeden farmer. Jak widzicie, 5 farmerów mogę mieć. Naprawdę ogrom. Ogrom po prostu jakby możliwości zarabiania, co nie? Scientistów też zaraz dodamy, spokojnie, zaraz pokażemy, jak to wygląda. Chcę po prostu zagrać te obie tutaj postacie, zobaczyć tak sobie dokładniej, o co chodzi, co i jak. Zasięg mamy ogromny na Spider TV-ku, nie ma co się martwić. I patrzcie, robimy Scientistę teraz na maksa. Mamy już Pumpkin Farmera, on daje nam 500 na maksa. Ten 500 nam daje na piątym poziomie, ale patrzcie, tutaj 1000 trzeba było wydać, teraz 2000. To jest naprawdę, to są duże koszta, żeby mieć w ogóle 500, ale no niestety tutaj Pumpkin Farmer przegrywa w momencie, kiedy Scientist Cameraman może mieć 1000 przychodu co rundę, może nam dawać, tylko że jest jeden taki mały byczek, nie? Że tutaj jakby Scientist 5000 kosztuje, to jest bardzo dużo, czyli patrzcie, musicie bardzo dużo zainwestować, żeby w ogóle ten Scientist Cameraman wam tego tysiaka oddał, czyli musicie poczekać wtedy 5 rund, żeby w ogóle wam oddał to, jak go ulepszycie za 5 koła, nie? Więc to też nie jest takie proste. Na pewno prościej z Pumpkin Farmerami będzie go ulepszyć, I patrzcie, te Pumpkin Farmerzy, no mega szybko się ich ulepsza. Zobaczcie, jak każdego po kolei mogę zaraz szybciutko tutaj ulepszyć, tego też mogę ulepszyć. No za 250 to żadne pieniądze, co nie? To naprawdę, patrzcie, jak się ulepszają. Drugi, trzeci, drugi, tu mamy piąty, piąty. Scientist dalej, no ciężko byłoby mi go ulepszyć. Także naprawdę, jeżeli chodzi o ulepszanko, to jest o wiele, wiele łatwiej tutaj to ulepszyć i dlatego właśnie wspomogę się tymi Pumpkin Farmerami, żeby ulepszyć Scientista na szósty poziom. Więc, tak jak widzicie, na pewno Scientist Cameramenów jest ciężej ulepszyć na maksa, żeby ten tysiak dostawać i jeszcze żeby nam się to zwróciło, a jeżeli chodzi o Pumpkin Farmera, bardzo mało na niego wydamy, no taka prawda, bardzo mało wydamy tych dolarków, a już bardzo szybko dostaniemy pół tysiąca, to jest i tak dużo, pół tysiąca to jest naprawdę dużo, więc jak widzicie, no musicie sobie to przemyśleć, każdy z nas musi w sumie wybrać, czy woli to, czy to, no ale szczerze, jak można grać 4 scientistów, a 5 Pumpkin Farmerów, albo na przykład zrobić sobie 3-3, albo na przykład 5 Pumpkin Farmerów i dodać sobie 2 scientistów. No co prawda zajmuje wam to wtedy 2 sloty tutaj na jednostki, ale jak macie takiego Spider TV-ka i nim gracie na hardzie, no albo tak jak ja po prostu tutaj, albo macie jakieś przepotężne mityki typu Upgraded Titan Camera albo Glitch Cameraman, to nie musicie mieć dużo slotów, bo możecie wziąć nawet dwie postacie atakujące, albo nawet wiecie, no medyka jak chcecie na Nightmare'a, wtedy Scientist, Pumpkin, Medyk i zostają wam dwa sloty. Spider TV na przykład Upgraded Titan Camera, no i tak wygrywacie, nie? Wiecie, no to już wtedy na pewno. Dobra, ulepszamy, mamy Scientista na szósty poziom, jest to poziom maksymalny. Tutaj musimy jeszcze ulepszyć naszych Pumpkin Farmerów, a tak naprawdę chciałbym ulepszyć Spider TV-ka. Zobaczymy, widzowie, jak szybko ulepszanie Spider TV-ka nam pójdzie w momencie, kiedy mamy aż tak dużo farmy. Zobaczcie, pół tysiąca, pół, pół, tutaj tysiąc, pół, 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 ja nie mogę. To będzie dużo, nie? To będzie naprawdę duże ulepszanko. Tylko teraz już muszę go ulepszyć, bo tutaj idą bardzo potężne Skibibibi, więc Skibibibi, widzowie, trzeba dojechać. Dobra, mamy za 6 koła, ładnie, mamy mocne ulepszenie. W tym momencie jedziemy dalej, a o co chodzi, że jedziemy dalej? No dostawiamy więcej scientistów, widzowie, robimy taką ultra farmę. Przy okazji chciałem to zawsze zrobić, nie? Więc jedziemy, patrzcie, jaka ultra farma. Tutaj robicie sobie za tysiaka, robicie kolejnego za tysiaka i czekacie na dwa koła. Macie czwarte poziomy scientist cameramenów. Dlaczego tak szybko ich ulepszam? No bo właśnie dzięki pumpkin farmerom. To, że macie pumpkin farmerów, sprawia, że później bardzo szybko ulepszycie sobie scientistów, a scientiści ulepszeni, no dają też ogrom pieniędzy, nie? Więc tutaj naprawdę mega to się opłaca, jest to niesamowicie potężna farmiarka. Jak widzicie, jeden Spider TV sobie tutaj daje radę, no ja tak mogę zrobić, bo Spider TV jest przepotężny i po prostu tyle, więc tutaj wiadomo, że to tak musiało wyglądać. Dobra, ulepszamy i za 5 koła będziemy mieli ulepszenia, ale dodajmy może jednego Spider TV-ka, żeby nie było tak, wiecie, tak słabo, no bo musimy tutaj rozwalać te Skibidi Toilet i naprawdę ładnie to wygląda. Zobaczcie, jak te farmy wyglądają. Oczywiście farmy dodatkowo mogą być waszą tarczą, jak ja to zawsze mówię.
Bo w momencie, kiedy leci ten Explosive Flying Barrel Toilet, jakoś tak on się nazywa, no to tak naprawdę wali tutaj w te farmy, nie? No bo mamy Spider TV-ka, to on jest niewrażliwy, ale nawet jeżeli byście mieli tutaj Tytana upgraded, to on poleci tutaj przywalić w te farmy, czyli farmy tankują wam stuny, mówiąc krótko. No serio, po prostu. A skoro macie aż tyle tych farm, czyli 9, bo 4 scientistów, 5 pumpkin farmerów, no to bardzo dużo macie tej tarczy. No jak dacie sobie radę, nie wiem, tak naprawdę jak się gra nawet Nightmare'a, to wystarczy dwóch medyków i nie wiem, trzech takich upgraded Tytan cameramenów i na przykład dwóch Spider TV-ków albo, nie wiem, inżynierów. Inżynierzy też są OP. Tu bardzo różnie można to robić, naprawdę. Ja nawet nie wiem, co mam wam teraz powiedzieć, w sensie takim, że no bardzo dużo jest możliwości i tak naprawdę nieważne, co ja powiem, każdy zagra inaczej. Naprawdę, teraz tych postaci jest coraz więcej. Można grać, no wszystko można grać. Glitch cameramana. Jak ktoś lubi upgraded Tytana Speakermana, też może go zagrać. No przecież nikt tego nie zabroni. No a to też jest bardzo dobry, bardzo dobry Tytan. Co prawda nie tak dobry jak upgraded Tytan Kamera, bo upgraded Tytanem kamerą przeszedłem do 50 wave'a na nowej mapie halloweenowej i nie przeszedłem, a wystarczyło jeszcze, wiecie ile zostało? Pół miliona. 500K HP zostało temu Pumpkin Bossowi, więc naprawdę dużo zbiło. Naprawdę dużo. Tu trzeba przyznać, że to jest bardzo dużo. I grałem upgraded Tytanem kamerą, grałem oczywiście Camera Repair Drone w tym wypadku, bo medyk też, no wiadomo, Camera Repair Drone też jest fajny, zwłaszcza na halloweenowej mapie, bo naprawdę oddaje. Powiem wam, że to się przydaje. Jak zawsze medyk był lepszy, to tutaj można albo medyka, albo to, bo to naprawdę nadąża ten Camera Repair Drone, bo i tak zbyt dużo tytanów nie zrobię. I patrzcie, co się teraz dzieje. My w tym momencie robimy taką farmę Spider TV-ków, że wam się to w głowach nie śni. Mi też zresztą. Patrzcie to. Już to będzie totalnie porąbane, co tu się stanie. Patrzcie, ten post toilety po prostu spadają. Przy okazji sprawdzimy, czy dostaniemy kaskę z przejścia harda. Właśnie pisaliście mi, że dalej problem jest, ale wydaje mi się, że to jest już naprawione. Zaraz zobaczymy, widzowie, na nagraniu będzie, zobaczymy, czy tu ktoś kłamie, czy nie. Dobra, zobaczymy. Nie no, wiadomo, były bugi rzeczywiście, więc no mogło wam się to przydarzyć, ale teraz już podobno nie ma tego, zobaczymy. Dobra, za 600, teraz tutaj lecimy kolejne. Patrzcie, ile ja mogę ulepszyć naraz, no to jest chore. Tutaj tysiaka, 500, 500, 500, 500, 500, tysiak, tysiak, tysiak. Ja nie mogę. Jak to wszystko wymieniać bym miał, no to naprawdę, no ogrom, totalny ogrom. Wziąłem Spider TV-ka, żeby po prostu zobaczyć, jak szybko te Spider TV-ki będę mógł ulepszyć. No a jak widać z Pumpkin Farmerami i Scientistami na maksa ulepszonymi, to jest naprawdę chore, nie? To tak szybko się ulepsza. Ja mogę już stawiać kolejnego. Dobra, lecimy. Kolejny, widzowie, czekajcie, tutaj jest, ok. I też go już ulepszamy. Zaraz jak będzie skip wave, to na pewno go ulepszę na maksa i zaraz będziemy mieli ogromny wjazd. Nie no, naprawdę, mega mi się to podoba. Fajne są te Pumpkin Farmerzy. Widzowie, na pewno ja będę więcej używał chyba Pumpkin Farmerów, bo tak, mniej wydacie, szybciej dostaniecie ten zwrot, te pół tysiąca, mniej na niego wydacie, szybciej on będzie wam oddawał tą kasę. Szybsza farma po prostu, szybsza i tańsza farma, ale Scientist jest farmą nieco wolniejszą w rozwoju, no bo jednak trzeba dłużej, więcej wydać, tak? Trzeba dłużej poświęcić tutaj i więcej wydać na niego.
Więc więcej czasu wam to zajmie, troszkę to w tych wave'ach musicie też ulepszać jednostki atakujące, no a nie tylko samego scientista, bo przegracie, wiadomo. Więc tutaj to trzeba bardzo dobrze to jakoś zrównoważyć. Na razie to wiecie, co ja zrobię? Mając tylu aż farmerów, dosłownie, same farmy, to nazbieramy sobie kasę i wtedy dopiero postawimy kolejne TV-ki, bo i tak daje radę, patrzcie. Możemy nawet tego TV-ka przestawić tutaj, żeby był bliżej, no i żeby na początku już tutaj rozwalali wszystko, co się tylko da. No i oczywiście później, widzowie, pousuwamy po kolei po jednej farmie i dodamy Spider TV-ki, nie? Chociaż w sumie, dobra, wiecie co? Nie, inaczej. Sprawdzimy, jak dużo kasy dostanę, mając wszystkich na fulla zupgrade'owanych, bo naprawdę szybko ich ulepszyłem, więc na hardzie ile kaski mi zostanie, bo ja już nie mogę więcej Spider TV-ków postawić, więc zobaczmy. One i tak sobie dają radę. Zobaczmy, jak dużo kasy będę miał w kieszeni po tych kilku wave'ach, do tego 50, nie? I zobaczymy i wtedy postawię sobie Spider TV-ki, bo one dadzą radę. No jestem ciekaw, jak dużo kasy nazbieram. 32 tysiące, widzowie. Już to można wydać na Tytana, totalnie od razu go ulepszyć. Chore to jest. Właśnie, widzowie, rozbiłem bank, dosłownie mamy 104 tysiące dolarków, nie? W tym momencie moglibyśmy sprzedać tych scientistów i poulepszać chyba wszystkich Spider TV-ków na maksa. Serio, po 6003, chociaż dobra, może jeszcze nie wszystkich, dlatego jeszcze chwilę poczekam. Dosłownie poczekam nawet do końca, tak jak wam obiecałem, zobaczymy, ile będzie kasy i postawimy na 50. wave'ie pełno Spider TV-ków. To będzie naprawdę mocne, więc widzowie, trzymajcie się, trzymajcie się krzeseł, totalnie, albo nie wiem, kanapy, jak oglądacie to na telewizorze, albo łóżka, jak leżycie, oglądacie na telefonie. Po prostu się mocno trzymajcie, bo to będzie bardzo, bardzo potężne. Wave 47, 120 tysięcy. Ja jeszcze takiej kwoty nie widziałem, nie? W sensie zawsze wydawałem, zwłaszcza na hardzie czy Nightmare, zawsze wydawałem bardzo szybko, bardzo dużo. O, te eksplozywne nawet nie mogą dolecieć. Co się dzieje? I pamiętajcie, że jak Explosive Flying Rocket walną w wasze tutaj farmy, bo najpewniej polecą farmy, bo pewnie farmy macie na przodzie. Zawsze stawiajcie farmy na przodzie, serio. To jest najbardziej złota, najważniejsza rada. Farmy gdzieś z przodu, z tyłu jednostki atakującej macie luzik, jeszcze mniej stunów będziecie musieli leczyć, łatać, bo będą po prostu te farmy przyjmować. A co z tego, że farma dostanie, jak i tak dostajecie wtedy kasę co rundę. To nie ma znaczenia, czy wasza farma ma stuna, czy nie. Wiecie, o co chodzi. Także polecam na farmy to przyjmować. 150 tysięcy chyba robimy, wiecie? Chyba 150 tysięcy robimy na wave'ie 50, normalnie. Moje, nie wiem ile w sumie, czekajcie, jak mamy tutaj 9 farm, to w sumie łącznie mamy 6 Spider TV-ków. 6 Spider TV-ków jest w stanie ograć całego harda na totalnym luzie. To jest naprawdę potężne, no ale nie spodziewałem się niczego innego, no bo wiadomo, że to nie jest dla nich trudne. Dobra, usuwamy farmy, widzowie, tylko czy ja w ogóle zdążę to zrobić? No, powiem wam, że jakoś słabo mi to idzie. Ojeju, nie, no najgorzej. No co ty mi tu stunujesz? <laughs> Dobra, mamy 150 tysięcy. Udało się, udało. Dobra, ulepszamy, ulepszamy, póki możemy. Okej, mamy G-Mana. No słuchajcie, ja tutaj nawet nie zdążę. Naprawdę, no nie zdążę tych farm usunąć, z tego względu, że no chciałem zobaczyć maksymalną kasę, ale Dobra, wygraliśmy. Nie, no nie da się, widzowie, za wolny, za wolny, dziadek Merez normalnie. Powiem wam, że do tej kasy jest mnóstwo, to jest po prostu szalone. Dobra, no fajnie jest na pewno zagrać pod wszystkie farmy naraz, ale wiadomo, moim tutaj faworytem chyba będzie Pumpkin Farmer, bo jest jakoś tak lepiej, mniej wydam, szybciej będę zarabiał. 1000 może nie będę miał, ale 500 to i tak dużo, więc moim zdaniem lepiej grać Pumpkin Farmera, serio. Ja wolę grać Pumpkin Farmera, dajcie znać, kogo wy wolicie grać, czy Scientist Cameramana, czy Pumpkin Farmera. Mówię, że jakbyście mieli wybrać jednego. Możecie grać oba, wiadomo, wtedy też jest mega OP, ale zobaczcie, też dostaliśmy cukierki, fajnie. No widzę, że chyba, no tak, dostaliśmy, bo troszkę mam ich więcej, więc otwórzmy kolejną skrzyneczkę, wiem, że się nie opłaca, lepiej 3 naraz, ale ja się nie mogę doczekać. No i mamy już tyle skrzynek, widzowie, patrzcie, elegancko skrzynki wpadają. No i dziękuję wam za obejrzenie. Napiszcie właśnie, czy Pumpkin Farmer, czy Scientist. Wielki pojedynek, widzowie, się rozpoczął. Kto jest lepszy? Dajcie mi znać, czy ten ziomek, czy ten ziomek. To tu 1000, ale o wiele cięższy do ulepszenia, dłużej to trwa, a Pumpkin Farmer szybko ulepszony pół tysiąca. Co myślicie, widzowie? Jak dla mnie Pumpkin Farmer. Dzięki za obejrzenie i siema.